Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj będziemy walczyć z największym wrogiem w The Sims cztery i nie, nie chodzi mi o E A. <laughs> Chociaż, no, to myślę, że to jest drugi największy wróg Simsów. Chodzi mi o nudę i monotonną, powtarzalną się rozgrywkę. Święta za pasem, pogoda jest typowo pod kocyk, więc no, umówmy się, większość z nas i tak będzie grać w Simsy, ale znacie ten ból, spędzacie trzy godziny w kasie, potem cztery godziny na budowanie idealnego domku dla swojej idealnej rodzinki, żeby potem wejść w tryb życia i potem po piętnastu minutach stwierdzić, że w sumie to nie mam co robić i chyba wyłączę Simsy. Myślę, że każdego z nas to przynajmniej raz spotkało, więc łączmy się tutaj w bólu. Ale właśnie, żeby w te dni nie skończyło się to tym razem na samym budowaniu domków czy tworzeniu idealnej rodzinki, to pomyślałam, że przygotuję dla was listę ciekawych pomysłów na rozgrywkę, które według mnie pomogą wam jakby wciągnąć się bardziej w tą rodzinkę, w tą całą historię i tak dalej, i które was zatrzymają dłużej przy Simsach niż te piętnaście minut. Zacznijmy od czegoś dla tych, którzy mają w swojej bibliotece mnóstwo dodatków, ale rzadko z nich korzystają. Ja wiem, że jestem jedną z tych osób. Pomimo dużej ilości dodatków w mojej bibliotece, rzadko bywa, żebym korzystała z każdego jednego, przeważnie trzymam się tam kilku moich ulubionych. W każdym razie, pewnie kojarzycie klasyczne sto dzieci challenge. No, pewnie, że znacie, w końcu sama je nagrywam na moim kanale. Ale co powiecie na wersję, w której nie liczy się ilość, ale bardziej jakość i gatunek? Wiem, to może brzmieć źle na początku, ale przedstawiam wam Occult Baby Challenge. I generalnie no to zasada jest tutaj prosta. Wasza simka lub sim musi postarać się o potomka z każdym rodzajem istoty nadnaturalnej dostępnej w grze, czyli wampiry, wilkołaki, wróżki, simorośle, czarodzieje, tak, syreny właśnie, obcy, właśnie, bo my jeszcze kosmitów mamy. I nie, w całym tym challenge'u nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zaliczyć Vlada. Chodzi o to, żeby wychować dziecko, które odziedziczy moce swojego nadnaturalnego rodzica. No bo wyobraźcie sobie ten dom. Nastolatek, który w czasie buntu zmienia się w wilkołaka i demoluje cały dom, normalnie rozwala wszystkie meble, podczas gdy jego siostra, która jest czarodziejem, postanawia podpalić wam kuchnię. Już nawet nie wspominam o ich starszym bracie, który jest kosmitą. Tak właśnie tworzy się totalny chaos, który ma przyciągnąć i zatrzymać was właśnie w rozgrywce. Poza tym to wyzwanie zmusza was do wyjścia częściej z domu. Ja wiem, że mam taki problem, że często gram na jednej parceli i rzadko z niej wychodzę, a tutaj musicie odwiedzić Moonwood Wheel, zanurkować w Sulani albo polecieć w kosmos, żeby znaleźć kosmitę. I wiem też, że dla mnie, jako dla osoby, która rzadko gra z nadnaturalnymi istotami, to będzie takie ponowne jakby zagłębienie się w te dodatki, bo pomimo, że one już wyszły dawno, to ja praktycznie nie pamiętam w ogóle nic związanego z wampirami, więc to będzie tak, jakbym grała w tą grę od nowa. W ogóle dajcie znać, która rasa w The Sims cztery jest waszą ulubioną, a którą omijacie szerokim łukiem. Ja chyba najbardziej boję się bliźniaków wilkołaków. To brzmi po prostu jak jakiś koszmar. Okej, ale jeśli macie dość wampirów i kosmitów i chcecie po prostu Świętego spokoju. Proponuję totalny detoks z wyzwaniem off the grid, czyli życiem poza siecią. Ale uwaga, samo wyłączenie prądu to za mało. Żeby to miało sens, musicie połączyć cechę parceli poza siecią z wyzwaniem proste życie z wiejskiej sielanki. To jest dopiero game changer i wyzwanie. Nagle okazuje się, że jedzenie w lodówce nie bierze się z powietrza. Musicie wszystko wyhodować, złowić albo kupić na targu. Żadnego zamawiania pizzy i żadnej szybkiej przekąski, kiedy pasek głodu robi się u Sima czerwony. Każdy posiłek w tym wyzwaniu to jest dosłownie walka o przetrwanie. Jest to też idealny według mnie scenariusz na zimę. Budujecie małą chatkę w lesie, oświetlacie ją tylko świecami i skupiacie się na przetrwaniu z dnia na dzień. A jeśli lubicie ciepłe klimaty, no to polecam spróbowanie tego w Sulani jako taki rozbitek na bezludnej wyspie. Ja za to chyba tutaj bardziej wolę ten scenariusz z Henford on Bagley i z życiem jako taki po prostu prosty farmer. Tylko ostrzegam tutaj od razu, jeżeli macie dodatek wielkie pranie, bo pranie w Bali zajmuje po prostu wieki, a jedzenie psuje się znacznie szybciej niż myślicie. Ale satysfakcja, jeśli uda się przetrwać zimę, dziesięć na dziesięć. No dobra, ale jeśli nie chcecie survivalu, tylko potrzebujecie konkretnego planu, bo inaczej wasi simowie zawsze kończą tak samo, idealni, bogaci i nudni niestety, tutaj wjeżdża król wszystkich wyzwań, czyli wyzwanie Not So Berry Challenge autorstwa Lil Simsy. Dla tych kilku osób, które uchowały się pod kamieniem, to wyzwanie wielopokoleniowe, gdzie każda generacja ma swój przypisany kolor, cechy i jakieś zadania. Magia polega na tym, że gra zmusza nas do wybierania cech, których normalnie nie tykacie, na przykład złośliwy sim, zazdrosny, kariera przestępcy. Normalnie bym tego nie wybrała, ale tutaj no muszę, no takie są w końcu zasady. I nagle gra nabiera rumieńców, bo próbuje czegoś nowego. Ale jeśli Not So Berry już ograliście wzdłuż i wszerz, no bo jednak jest to starszy challenge, no to mam dla was świeżynkę, która ostatnio zdobywa serca wszystkich graczy, czyli Very Veggie Challenge. To działa na podobnej zasadzie, ale ma zupełnie nowy klimat i inne cele. Zresztą co ja wam będę tutaj opowiadać? Ja sama wkręciłam się totalnie w to wyzwanie i ogrywam je sobie tutaj na kanale, także jeżeli jesteś zainteresowany lub zainteresowana, no to oczywiście cię zapraszam. Link oczywiście zostawię w opisie łącznie z zasadami do całego wyzwania. No dobra, ale teraz coś dla fanów True Crime i brazylijskich telenowel. Wiem, połączenie brzmi wybuchowo i jest wybuchowe, bo jeśli sadzenie marchewek, brokułu i innych bakłażanów was nudzi, no to mam dla was wyzwanie Black Widow Challenge. Zasady są brutalnie proste. Musicie znaleźć partnera, najlepiej obrzydliwie bogatego, rozkochać go w sobie, wziąć ślub, wprowadzić się do niego, a potem sprawić, by uległ nieszczęśliwemu wypadkowi. I tak dziesięć razy. Ale uwaga, w dobie dzisiejszych simów, no to usuwanie drabinki z basenów już nie działa. Więc tutaj myślę, że jest całkiem spore pole do popisu, żeby Em, troszkę być bardziej kreatywnym, jeżeli chodzi o pozbywanie się naszych mężów. Lub żony, oczywiście. Tutaj kto co lubi. Zła jakość ryby fugu, atak wściekłych kurczaków, a może śmierć ze śmiechu albo ze wstydu. Wasza simka lub sim ma być kolekcjonerką nie tylko majątków, ale i grobów. To jest ten rodzaj rozgrywki, który pozwala wam wyżyć się artystycznie i fabularnie. Poza tym zarządzanie domem pełnym złośliwych duchów, byłych mężów to wyzwanie samo w sobie, idealne na odstresowanie się i wyżycie. Na sam koniec mam propozycję dla tych, którzy bardzo szybko nudzą się swoją rodzinką. Znacie to, gracie dwa dni i już macie takie, ach, nie mogę patrzeć na tych simów. No cóż, czas zrobić nową grę, nową rodzinkę i starać się wszystko zbudować od nowa. Ale co by było, gdybyście nie mieli czasu na nudę, a zarabianie kasy wcale nie byłoby takie łatwe? Przedstawiam wam wyzwanie pokoleń, ale z małym twistem, bo ustawiamy życie simów na krótkie, plus do tego robimy od zera do milionera. Zasada jest jedna, wchodzicie w opcję i zmieniacie długość życia na krótką i nagle sielanka zmienia się w walkę o przetrwanie. Zaczynacie od zera, bez dachu nad głową, ale waszym największym wrogiem nie jest brak kasy, tylko czasu. W normalnej grze wymaksowanie kariery to bułka z masłem, ale tutaj, cóż, powodzenia. Wasz sim prawdopodobnie umrze ze starości, zanim dobije do siódmego poziomu w pracy. To sprawia, że bogacenie się jest cholernie trudne. Uwierzcie mi, że nie zdążycie wybudować wielkiej willi z basenem w jedno pokolenie. Tutaj buduje się dosłownie jeden pokój na całe życie. Nie jest to maraton, to jest sztafeta, musicie znaleźć szybko partnera, szybko mieć następcę i szybko przekazać mu pałeczkę, zanim mroczny kosiarz zapuka do drzwi. To najlepszy sposób na dynamiczną rozgrywkę, gdzie każda minuta dosłownie ma znaczenie. Spróbujcie, jeśli macie odwagę, a zwłaszcza jeżeli właśnie szybko nudzą się wasi simowie. Taka częsta wymiana simów, zmiana pokoleń zmusza was do tego, żeby wymyślać coraz to nowsze sposoby na rozgrywkę. Plus do tego, wiecie, macie cały czas nowe postacie. Ja często Simsy traktuję jak taki trochę serial i każde następne pokolenie to jest jakby następny sezon w mojej rozgrywce. Oczywiście takich wyzwań i pomysłów na rozgrywkę jest całe mnóstwo, internet po prostu pęka w szwach w tym wszystkim. Te kilka, o których ja wam tutaj powiedziałam, mają po prostu specjalne miejsce w moim sercu, bo sama często ogrywałam właśnie te scenariusze i dzięki temu nie nudziłam się właśnie tymi Simsami po jednym czy dwóch dniach, tylko zostawałam z rodzinką na dużo dłużej. Moim chyba faworytem jest to wyzwanie, żeby żyć bez przyłącza, poza siecią, właśnie jako farmer, ale dawajcie znać, które z tych wyzwań najbardziej wam się spodobało, albo może macie jakieś takie swoje ulubione, o którym nie wspomniałam. Jeśli tak, to dawaj znać koniecznie w komentarzu. Może podrzucicie mi jakiś pomysł na serię w przyszłości, albo dowiem się o jakimś wyzwaniu, o którym w ogóle wcześniej nie miałam zielonego pojęcia. No jest tego, tak jak mówiłam, mnóstwo, więc na pewno znajdą się takie, o których ja jeszcze nie słyszałam. W każdym razie to by było na tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek i chcielibyście może zobaczyć więcej takich bardziej pogadankowych, takich powiedzmy teoretycznych odcinków o Simsach, no to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i dawajcie też znać w komentarzu.
No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Mamy daily w grudniu, już powoli zbliżamy się do końca i wow, ja po prostu nie wierzę, że to nam się udało, ale to wszystko nie byłoby możliwe bez was i bez tego, jak mnie non-stop motywujecie do nagrywania nowych filmów i do wymyślania nowych pomysłów. Także ja wam bardzo tutaj dziękuję i życzę wesołych świąt. Cześć!